Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Nord Stream 2 stanowi wielkie zagrożenie dla Polski i dla jedności Unii Europejskiej. Stanowi wielkie zagrożenie dla ochrony klimatu. Projekt Nord Stream 2 uderza w bezpieczeństwo Polski i Europy. Służy Kremlowi jako klin do rozbicia europejskiej solidarności, do skonfliktowania krajów Unii Europejskiej. Bo słaba i skłócona Unia Europejska jest w interesie Moskwy. Nord Stream 2 jest bardzo złym projektem dla klimatu. Będzie na kolejne lata utrwalał dominację paliw kopalnych w miksie energetycznym. A przecież cała Europa, zgodnie z polityką klimatyczną, ma odchodzić od paliw kopalnych w stronę energii ze źródeł odnawialnych, w stronę ograniczenia emisji o 55% do 2030 roku i neutralności klimatycznej do 2050 roku. Co polski rząd, prócz uchwał, planuje zrobić w sprawie zatrzymania Nord Stream 2? W Niemczech we wrześniu będą wybory. Czy polska dyplomacja rozmawia ze wszystkimi partiami w Bundestagu, rozmawia z nimi o Nord Stream 2, by wiedzieć, jakie mają stanowisko w tej sprawie, by nie przespać kwestii Nord Stream 2 jak Turowa?
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pani poseł Krystyna Skowrońska, Koalicja Obywatelska.